No, pozdrawiam tutaj dziewczyny, które przyjechały nam kibicować, naszych chłopaków, cały klub M K S Ustroń, całe miasto.
Myślę, że stworzyliśmy dzisiaj ciekawe widowisko. No, czwarta grupa Liga Śląska, a generalnie to był jedyny mecz śląskich drużyn. Pozostałe zespoły są spoza naszego województwa. Myślę, że te zawody mogły się podobać. Mecz przebiegał yy, na zasadzie, że Górnik nam uciekał na cztery pięć bramek i my staraliśmy się ich gonić. Trzy razy nam się to udawało, w pierwszej połowie raz i w drugiej, gdzie dochodziliśmy na jedną, dwie bramki, no ale niestety nie udawało się dogonić i o te dwie, trzy bramki dzisiaj Górnik, trzeba przyznać, że był lepszy i gratulujemy zwycięstwa.
To znaczy tak, no generalnie rzecz biorąc, wyrównany mecz, myślę, dosyć mocny z naszej strony. Aczkolwiek no, drużyna z Zabrza praktycznie cały mecz prowadziła i trzeba tutaj y, przyznać, że no, zasłużone zwycięstwo, mimo tego, że prawie w końcówce doszliśmy ich na remis. Ale myślę, że zawody na plus. Dobrze, w, dobrym, w, do, w dobrą stronę to zmierza, tak myślę.
Pod koniec było blisko. No, postawiliśmy wszystko na jedną kartę, wprowadziliśmy siódmego zawodnika i dosyć dobrze nam to wychodziło. Zmniejszyliśmy przewagę do dwóch bramek. No i mieliśmy dwie kolejne czyste sytuacje, które zepsuliśmy. No i niestety Górnik dla nas niestety wykorzystał tą sytuację, odskoczył nam na trzy. No i zasłużenie te zawody wygrał.
To znaczy tak, no wiadomo, że było blisko, ale no, piłka ręczna jest takim sportem, że tak naprawdę w minutę wszystko może się odmienić i gdzieś tam na dwie minuty przed końcem mieliśmy piłkę, było dwoma, mogli, mogło być już jedną, tak, no ale to mogło być. A jednak drużyna z Zabrza wyszła w tych ostatnich minutach zwycięsko, no i brawo dla nich i tyle.
Ja jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy. Naprawdę zagraliśmy dobre zawody. Dobrze, dobrze w obronie to wyglądało. Była kontra, także naprawdę, naprawdę mm, fajnie chłopaki grali. Później wdarło się to, że żeśmy za dużo indywidualnych błędów porobili, nie, nie, niecelne rzuty. No i daliśmy, daliśmy argument, żeby po prostu drużyna z Ustronia goniła. Jednak żeśmy to w końcówce poukładali, także cieszę się z, z tych punktów. I naprawdę jedynie co żałuję, to żałuję tego, że nie mogłem, nie mogłem wykorzystać wszystkich zawodników, bo przychodzą na treningi, starają się, natomiast, natomiast mecz wymagał tego, że mieliśmy, musieliśmy zdobyć te punkty i w końcówce bym po prostu sam wsadził jakiegoś młodego na, na konia, także, ale miejmy nadzieję, że jeszcze jest trochę tych spotkań i, i ci zawodnicy wyjdą na boisko i, i pokażą, pokażą swoje.
No, naszym celem jest utrzymanie się w tej lidze. Jesteśmy pierwszy sezon, to jest nas, nasz debiutancki sezon w drugiej lidze. No, staramy się walczyć, uczyć, zdobywać jak najwięcej punktów i chcemy sportowo się utrzymać w tej, w tej lidze na koniec sezonu.
No ja myślę, że drużyna się ustabilizuje w jakiś tam sposób, bo też są, jeden rocznik skończył, także troszeczkę przemeblowanie jest, ale, ale yy, będziemy grali tymi zawodnikami, którzy chcą grać, którzy, którzy yy, nam pomagają z ekstraklasy. Także żeby po prostu to, te, te granie dla nich było jak najlepsze, ze względu na to, że no, ci młodzi ludzie po siedemnaście osiemnaście lat, ta druga liga jest dla nich naprawdę zbawieniem, że, że po prostu mogą się spotkać, mogą się zderzyć z czymś innym niż w juniorach, bo w juniorach tutaj na, na Śląsku naprawdę nie mają konkurentów, a tutaj już trzeba troszeczkę się sprężyć i tu i charakter, i głowa, i, i nogi tutaj muszą współpracować.